W Zwierznie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie, uroczyste otwarcie Gminnego Ośrodka Kultury wraz z rozbudowaną publiczną biblioteką Gminy Markusy. Ten nowoczesny kompleks, zaprojektowany z myślą o komforcie i funkcjonalności, już od pierwszych chwil przyciąga uwagę estetyką i przestronnością. Jak ważna jest to instytucja dla mieszkańców tutaj gminy?
Instytucja jest bardzo ważna, otwarcie również. Bardzo się cieszymy. W gminie mamy 3 kluby seniora, czyli tak, są 3 placówki biblioteczne, przy każdej bibliotece jest klub seniora. Te kluby seniora zrzeszają ponad 100 osób, także wszyscy czekają na to otwarcie. Myślę, że mieszkańcy będą zadowoleni, tym bardziej, że będzie i biblioteka, i Gminny Ośrodek Kultury. Mam nadzieję, że działalność się bardzo rozwinie, że będą koła zainteresowań. W tej chwili już mamy 2 dyskusyjne kluby książki, mamy, tak jak wspomniałam, 3 kluby seniora. Mieszkańcy jeżdżą na wycieczki. Chcemy na przykład zrobić klub malucha, tak planujemy. Może będziemy mieli w planie klub dyskusyjny dla młodzieży, dla dzieci i młodzieży. Myślimy też o takich spotkaniach, o grach planszowych.
Nowa biblioteka i ośrodek kultury to przede wszystkim miejsce spotkań, warsztatów artystycznych i edukacyjnych, a także cicha przestrzeń do indywidualnej lektury. Planów na zagospodarowanie tego miejsca jest wiele, zwłaszcza że większe wojewódzkie ośrodki kultury oferują swoją pomoc w tym zakresie.
Jako instytucja samorządowa, instytucja, która ma w zadaniach statutowych też jakby taką opiekę nad twórczością, nad inicjatywami kulturalnymi w regionie, bardzo cieszymy się, że na mapie naszego regionu pojawiła się nowa instytucja kultury, w którym dzieci, młodzież i dorośli będą mogli rozwijać swoje zainteresowania. My jako Światowid też na pewno odwiedzimy Zwierzno, odwiedzimy tutejszą placówkę z naszą ofertą kulturalną, bo tak jak w trakcie rozmów z panią dyrektor, czy tu z mieszkańcami właśnie wynikało, czasem potrzebne jest to takie, może nawet nie wsparcie, ale takie zainspirowanie czy pokazanie, w jaki sposób właśnie poprzez działania kulturalne można łączyć i integrować mieszkańców.
Inwestycja pod nazwą Modernizacja obiektu filii w Zwierznie na Bibliotekę Główną Gminy Markusy została dofinansowana z programu inwestycji strategicznych. Dzięki wsparciu środków z tego programu mieszkańcy zyskali miejsce, w którym nowoczesność łączy się z tradycją do czytelnictwa.